Witam was, moi drodzy, w kolejnym nagraniu na moim kanale. Jej, minęło trochę czasu od ostatniego razu, kiedy wypowiadałem te słowa. No cóż, jak mogliście zauważyć, już od kilku dni na kanale pojawił się niewielki ruch. To znak, że czas <laughs> do was troszkę wrócić. No ale może pokrótce opowiem, co się działo w tym czasie. No mianowicie, jak mówiłem w tamtym materiale, postanowiłem założyć jakiś odrębny kanał. Kanał właśnie niezwiązany z M L P. Jednak wiecie, czytając komentarze pod tym filmem, <laughs> za które wam z drugiej strony naprawdę dziękuję, no bardzo mnie to podbudowało, momentami <laughs> nawet wzruszyło, bo no cóż, no nie spodziewałem się nawet takiego odbioru tego filmu. Jednak czytając te komentarze i ogólnie patrząc na kondycję kanału, to doszedłem jednak do wniosku, że no jednak część mojej widowni, część z was subskrybuje mnie nie tylko ze względu na M L P, <laughs> tylko ze względu na samego Miśka, że tak to ujmę. Bo myślę, że, że nawet jak pojawia się jakiś materiał niezwiązany z M L P albo jakiś <laughs> durny filmik, no to nawet on na kanale się cieszy dosyć znacznym odbiorem. No i z tego powodu zdecydowałem, że na kanale Misiek dwieście M będą pojawiać się z czasem jakieś materiały niezwiązane właśnie z kucykami, z jakąś moją właśnie inną działalnością. Wydaje mi się, że jednak nie ma sensu tego tak naprawdę rozdzielać na odrębne kanały, kiedy wy jesteście w sumie zgromadzeni tutaj w jednym miejscu, a tak gdybym teraz narobił nie wiadomo ile kanałów, no to tak byście musieli skakać z kanału na kanał z jakąś inną, z inną działalnością, z inną zawartością. No i sprawa też jest taka, że nawet gdyby pojawiły się jakieś inne filmy, no to jak <laughs> już pewnie widzicie, to na moim kanale to wszystko jest ładnie poukładane, e, kategorie, w kategorie, w playlisty. No więc myślę, że, że dosyć łatwo się można odnaleźć z materiałami, czy, czy, no, czy z tym, co, no, co chcecie aktualnie obejrzeć, na co macie ochotę. Yy, no i w sumie sprawa wygląda tak, że z czasem pojawią się jakieś inne materiały. No aktualnie jeszcze nie będę mówić, co to będzie, bo są to materiały w przygotowaniu, w projekcie, że tak to ujmę. A te materiały, które aktualnie umieszczam, pochodzą z kanału, który założyłem kilka miesięcy temu. No jednak troszkę spaliło to na panewce i postanowiłem jednak przenieść je tutaj, no by po prostu to wszystko mieć w jednym miejscu.
Z tamtego kanału, który nawiasem nazywał się Miguel, <laughs> to wrzucę jeszcze bodajże dwa albo trzy filmy na ten kanał. No i po nich już zaczną się pojawiać po prostu materiały nowe, nie takie archiwalne. Bo tak naprawdę, no, znaczy, no w sumie Lokomotywa to była dosyć <laughs> oryginalnym filmem na, na spontanie po prostu nagranym na Discordzie. Animacja z Undertale pochodziła właśnie z tego kanału Miguel. Pojawi się jeszcze jedna animacja i bodaj, nie, jeszcze dwa filmy. Z tym, w tym pewnie jeden audiolog, na który w sumie miałem natchnienie o bodajże czwartej w nocy. Także no, no myślę, że jednak przeniosę tutaj te materiały, żeby to tam się gdzieś nie walało na jakimś zapomnianym <laughs> koncie i żeby mieć to wszystko w jednym miejscu. No i pewnie zapytacie, jak to sytuacja z M L P, miśku drogi, jest. No cóż, no mogę wam powiedzieć, że <laughs> nieco wróciłem troszkę do, do działalności, do M L P, do kucyków. Aktualnie gram sobie w grę e, <laughs> produkcji Gameloftu e, na Androida. No też na Derpiboru czasem przebywam, a to rzucę okiem też na forum M L P Polska albo na F G czy E Q D. Także myślę, może znowu się w to jakoś wciągnę. Chociaż, no wiecie, i tak moja rola ogranicza się do w sumie księżycowych opowieści i nagrywania opowiadań. Z tym, że może pojawią się właśnie opowiadania inne, albo z innych fandomów po prostu, albo autorskie opowiadania opublikowane w sieci, które no mogę po prostu bez przeszkód tutaj nagrać. No i cóż, no to by było na tyle. No, wychodzi na to, że ponownie wracam. No trzeba coś troszkę ponagrywać, bo w sumie jak tak czasem patrzę na mikrofon, to łapie aż taka nostalgia, że, że tyle się rzeczy nagrywało i w ogóle. Aktualnie i tak będę, będę w ogóle musiał przejrzeć całą zawartość kanału, bo części materiałów totalnie nie pamiętam. Nie pamiętam, że na przykład dany fanfic nagrałem, czy, czy jakiś filmik. No, no w sumie no na moim kanale już około dwieście bodajże filmów jest, więc <laughs> no troszkę się pogubić można. No cóż, moi drodzy, no <laughs> wychodzi na to, że to ode mnie na dzisiaj wszystko. No cóż, trzymajcie się, dziękuję wam jeszcze raz za to, że jesteście i do usłyszenia.